Klasyczna sytuacja, w której wszyscy wygrywają.
So when you start learning how to love life,
Gdy zaczynasz uczyć się, jak kochać życie, to w perspektywie buddyjskiej przestajesz pragnąć i walczyć ze światem.
it means in Buddhism becomes the end of craving, the end of fighting this world.
Zawierasz pokój z życiem, zamiast ciągle próbować je zmienić.
You're making peace with life instead of always trying to change the damn thing. Now, many of you sometimes think, oh, Ajahn Brahmi just talks about life.
Wielu z was czasem myśli, o, Ajahn Brahm mówi tylko o życiu.
Yeah, it's very interesting, but what's this got to do with Buddhism?
Tak, to bardzo interesujące, ale co to ma wspólnego z buddyzmem?
It's got everything to do with Buddhism.
To wszystko jest buddyzmem.
Four noble truths.
Cztery szlachetne prawdy.
Suffering comes from craving, from wanting.
Cierpienie pochodzi z pragnienia, z chcenia.
And I just told you the end of craving.
Właśnie powiedziałem wam o zakończeniu pragnienia.
Make peace with this life. Make peace with yourself.
Zawrzyj pokój z życiem, zawrzyj pokój ze sobą.
And you can try that.
Możesz tego spróbować.
Try that out when you just sit down meditating.
Zrób to, kiedy siedzisz w medytacji.
I actually mentioned that on purpose during the meditation.
Wspomniałem o tym celowo podczas sesji medytacyjnej.
Open the door of your heart to this moment. So love your sleepiness.
Otwórz drzwi swojego serca na to, co jest. Pokochaj swoją senność.
What's wrong with falling asleep when you meditate?
Czy jest coś złego w zaśnięciu podczas medytacji?
There was one occasion here.
Był taki przypadek tutaj.
There was something just over in the corner over there.
Ktoś zasnął właśnie tam, w rogu.
There was one woman who came here during the meditation.
Była to kobieta, która przyszła na medytację.
She stretched her legs, leant back.
Wyciągnęła nogi, oparła się, położyła na podłodze, stopy skierowane w stronę Buddy.
She laid on the floor, feet pointing towards the Buddha, fell asleep and started snoring.
Zasnęła i zaczęła chrapać. I ktoś ją obudził.
And somebody woke her up. And I told that person off who woke her up.
Zwróciłem uwagę osobie, która ją obudziła.
Never do that again.
Nigdy więcej tego nie rób.
That woman, she told afterwards, she was a victim of domestic abuse.
Ta kobieta powiedziała później, że jest ofiarą przemocy domowej.
She was getting help from her partner.
Przechodziła piekło przemocy ze strony swojego partnera.
And she came here, she hadn't slept for days.
Nie spała od wielu dni.
She came in here and she felt safe.
Przyszła tu i poczuła się bezpiecznie. To wszystko, po prostu bezpiecznie.
That's all, so safe. Here was a place of kind people.
Tu było miejsce pełne ludzkiej życzliwości.
And because she felt safe,
Ponieważ poczuła się bezpiecznie, po prostu zasnęła.
she just fell asleep for the first time in days.
Pierwszy raz od wielu dni, bo daliśmy jej tę możliwość.
We gave her that opportunity.
Dlatego mówię, proszę nie budźcie chrapiących, oni odpoczywają.
And that's why I said, please don't wake them up. They're having a sleep. Aren't we supposed to be kind, compassionate?
Czy nie powinniśmy być życzliwi, współczujący?
I know it's against the Thai custom to point your feet at the Buddha.
Wiem, że kierowanie stóp w stronę Buddy jest wbrew tajskiemu zwyczajowi, ale ludzie wielokrotnie to robili.
But people have, you know, they pointed their feet at the Buddha many times. I've never seen the Buddha complain.
Nigdy nie widziałem, żeby Budda narzekał.
<laughs> Compassion and kindness, please.
Współczucie i życzliwość, proszę.
And so, you know, we try and have a Buddhist community, a Buddhist society which works on compassion and kindness.
Staramy się mieć społeczność buddyjską, stowarzyszenie buddyjskie, które działa w oparciu o współczucie i życzliwość.
Yeah, rules are important.
Tak, zasady są ważne.
Don't point your feet at the Buddha just, you know, because you're trying to sort of make a point and being negative.
Nie kieruj stóp w stronę Buddy, dlatego że chcesz coś komuś udowodnić, obrazić kogoś.
No, look, be kind, be compassionate, open the door.
Bądź życzliwy.